Dzisiejszym została podpisana w obecności panów prezydentów Rzeczypospolitej Polskiej i Ukrainy umowa o współpracy w zakresie Ministerstwa Obrony i w zakresie obrony między Polską a, a Ukrainą oraz uzgodniliśmy, że tej umowie towarzyszyć będzie, a będzie protokół dodatkowy, który chciałem Państwu teraz przedstawić, a którego brzmienie jest następujące. Strony deklarują wolę rozszerzenia porozumienia między rządem Rzeczypospolitej Polskiej a rządem Ukrainy o wzajemnych dostawach uzbrojenia techniki wojskowej i świadczenia usług o charakterze wojskowo-technicznym o protokół dotyczący podjęcia współpracy przemysłowej w sferze technologii rakietowych, w tym wykorzystywanych w systemach wynoszenia na orbitę, a także innych technologii przeznaczonych dla wojsk lądowych. A ten protokół ma olbrzymie znaczenie dla umocnienia współpracy naszych przemysłów obronnych i otwarcia drogi dla stworzenia wspólnego, trwałego działania w sferze przemysłowo-obronnej, wzmocnienia naszych armii i wzmocnienia niepodległości Polski i niepodległości Ukrainy. Dziękuję bardzo.